Kilka dni temu sięgaliśmy w czasie mszy świętej do czytania z księgi proroka Izajasza. Używa on niezwykłej symboliki określającej charaktery ludzi, tożsamość ludzi, którzy spotykają się z tą swoją różnorodnością z drugimi i doskonale przezwyciężają wszelkie problemy po to, aby w zgodzie i wzajemnej miłości żyć ze sobą. Mówi do nas prorok Izajasz: wilk zamieszka z barankiem, pantera razem z koźlęciem leżeć będą. Cielę, lew paść się będą pospołu. Mały chłopiec będzie je poganiał, nie będzie się ich bał. Krowa, niedźwiedzica przestawać będą z sobą przyjaźnie, a młode ich będą razem. Lew jak wół będzie jadał słomę. Jeszcze bardziej wymowna jest ta symbolika. Niemowlę bawić się będzie na gnieździe kobry, a dziecko włoży swoją rękę do kryjówki żmii. Jak to możliwe, że człowiek, który mógłby być pełen agresji i nienawiści do tych, którzy są słabsi, przezwycięża samego siebie? I mówił do nas prorok Izajasz: kraj się napełni znajomością Pana, na kształt wód, które przepełniają morze. Skąd takie działanie? Prorok Izajasz wskazuje na siedem darów Ducha Świętego, które pojawią się w Mesjaszu. I wiemy, że dzięki Chrystusowi te dary Ducha Świętego są również dane nam w sakramencie bierzmowania.
Trzeba nam zastanowić się w tym okresie Adwentu nad wiernością natchnieniom Ducha Świętego. Trzeba nam się zastanowić, w jaki sposób zanurzamy się w działanie sakramentów świętych, ale szczególnie tego sakramentu bierzmowania, w którym występuje siedem darów Ducha Świętego. W tę drugą niedzielę Adwentu znowu sięgamy do proroka Izajasza. I on stosuje nową symbolikę. Porównuje człowieka nie do zwierzęcia, wskazując na charakter człowieka, ale porównuje do ziemi, do pagórków, które muszą się obniżyć. Nie mogą w pysze swojej górować nad innymi. Porównuje człowieka do doliny, która jest może pełna pesymizmu, przekreślania siebie. I prorok Izajasz jakby wyraźnie mówi, nie, te doliny powinny się podwyższyć. Mówi prorok Izajasz o urwiskach, które są bardzo strome i mają stać się wspaniałą niziną, a jednocześnie zbocza strome mają również wyrównać swoje powierzchnie. Mamy tutaj figurkę świętego Jana Chrzciciela. Ona jest jakby symbolem szczególnego działania apostolstwa trzeźwości i wszelkich uzależnień, apostolstwa, które przy episkopacie Polski ma swoją komisję. To właśnie święty Jan Chrzciciel. Tak jakby moglibyśmy powiedzieć nadprzyrodzony nadzorca.
Tworzący ścieżkę, drogę dla Pana, woła, aby właśnie te wszystkie pyszne pagórki i pesymistyczne doliny wyrównały się. Jakże to jest ważne dla ludzi dotkniętych wszelkimi uzależnieniami. Wszyscy uzależnieni wiedzą, jak wiele zła może wyrządzić pycha, która mówi: osiągnąłeś już bardzo wiele, nie jesteś tak uzależniony jak inni, masz już abstynencję i to wystarczy. A okazuje się, że trzeba z pokorą wejść w relacje rodzinne, które wymagają bardzo wiele. I potrzebnym jest, aby obniżyć ten pagórek. Niektórzy wpadają w taki pesymizm, skoro tyle przez uzależnienie zniszczyłem, czy jest sens jeszcze się wysilać? I święty Jan Chrzciciel mówi tak, ale nie ufaj sobie, ufaj Bogu. Niekiedy możemy dostrzec w naszym codziennym życiu, że są pewne zbocza urwiste, strome. I święty Jan Chrzciciel bardzo wyraźnie mówi do nas: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. I okazuje się, że to wołanie świętego Jana Chrzciciela poskutkowało. Być może pomógł w tym jego wygląd zewnętrzny, bardzo umartwiony i wyraźnie wskazujący, że i odzienie, i pokarm nie są najważniejsze. Trzeba przygotowywać ciągle całe swoje życie na przyjście Pana, bo On idzie ku nam.
Święty Jan Chrzciciel mówi, że Pan, który idzie, posiada w sobie tak wielką godność, że On, będący przecież największym z proroków, tak powie o nim Chrystus. A Jan Chrzciciel mówi, ja nie jestem Jezusowi nawet rozwiązać rzemyka u sandałów. On dzięki darom Ducha Świętego był świadomy, jak wielka jest Jego godność, ale jak wielkim jest ten, który jest barankiem Bożym. Prosimy poprzez Jego wstawiennictwo świętego Jana Chrzciciela, abyśmy przyjmując moc darów Ducha Świętego, poprostowali wszelkie ścieżki, wszelkie drogi, które prowadzą według prawa Bożego do Jezusa, który idzie do nas. Idzie nasz Pan w naszym kierunku, ale my nie siedźmy, nie leżmy, jak powie papież Franciszek, na kanapie, ale wstańmy i idźmy w kierunku Jezusa.